Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W dniu dzisiejszym przeprowadzimy sobie analizę Bitcoina i porozmawiamy o wszystkim, co się dzieje wokół Bitcoina, wokół krypto. Także jeżeli jest to coś, co Was interesuje, zapraszam do oglądania. Jak zawsze pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmiku, nie jest poradą inwestycyjną, są to tylko i wyłącznie moje przemyślenia. I może na samym wstępie warto poruszyć temat tego, co się dzieje wokół krypto w obecnej chwili, tak? Tego smrodu, FUD-u, wzajemnego naganiania na siebie. Widać chociażby na Twitterze, jak ludzie nawzajem skaczą sobie do gardeł, oskarżają się o pomówienia, tak, że ty szerzysz FUD odnośnie na przykład crypto.com. Nie, ja nie szerzę tego FUD-u, tylko chcę ochronić ludzi przed kolejnym załamaniem się giełdy. Takie działania są często jakąś większą składową na to, że dno jest coraz bliżej, tak? Kiedy wszędzie już mówią, że krypto idzie do zera, kiedy pojawiają się artykuły, nawet widziałem jakiś w Polsce artykuł, tak? Ostatnia szansa, by wyjąć swoje krypto i nie zostać biednym. Także to są elementy każdej bessy, każdej układanki. I ja osobiście, jako osoba, która ma wiarę długoterminową w bitcoina, w krypto, raczej się tym nie przejmuję, tak? Warto tutaj podkreślić, że rynek charakteryzuje się tym, iż wszystkie słabe ręce muszą się wykruszyć, tak? Zostają tylko tak zwane diamentowe ręce, inni nazywają to głupie ręce, tak? Czyli ludzie, którzy wierzą w tą kryptoprzestrzeń, a cała reszta po prostu się wysprzedaje, tak? No i tak wygląda ten rynek. Tak samo było i w 18 roku, kiedy FUD gonił FUD, tak? Bitcoin idzie do zera, było takie bardzo popularne, taka bardzo popularna, nie wiem, czy można to nazwać przyśpiewką, ale oh no, Bitcoin is going to zero, oh no. Tak, bardzo dużo w tamtych czasach Twitter Spaces zaczynało się właśnie, czy jakichś czatów zaczynało się właśnie takim wstępem, tak? Także tam, gdzie jedni szerzą FUD, tam inni się z tego śmieją, bo wiedzą, że będzie okazja, żeby ponownie wskoczyć w ten rynek. W rynek, który wydaje się nigdzie się nie wybiera, tak? Mam na myśli, że nie ma zamiaru zniknąć. Oczywiście poszczególne protokoły, które są obarczone większym ryzykiem inwestycyjnym, mogą się wykruszyć, tak? Z racji braku płynności, z racji tego, że utraciły środki chociażby w FTX-ie. Ja ze swojej strony, tak jak zawsze Wam mówię, nie polecam trzymać kryptowalut na scentralizowanej giełdzie. Ledger wydaje się być z mojej strony najlepszym tutaj miejscem do składowania swojego krypto. Rozumiem, że nie zawsze można.
Są projekty, które na Ledgera nie wrzucicie, jednak starajcie się zawsze zminimalizować to ryzyko. W obecnej chwili, jak zobaczycie sobie na tweet CZ, widzicie, że teraz osoba, która w ostatnim czasie była oskarżana o rozpoczęcie tego FUD-u, tak, o rozpętanie tego piekła, w tym momencie wjeżdża na białym koniu i chce ratować tutaj projekty, które mogą mieć problemy z płynnością, tak. Warto powiedzieć też, że dużo wypłat z giełd scentralizowanych spowoduje tak zwany liquidity squeeze, tak? Nie będzie wystarczająco płynności na rynku, co oczywiście może się negatywnie odbić, tak, na cenach krypto. Również w obecnej chwili, patrząc na poziom strachu, widzimy mniejszy przypływ nowego kapitału na rynek, co oczywiście również może się negatywnie odbić na samym rynku i na samym Bitcoinie, tak? Poruszaliśmy ostatnio temat makro. Mówiłem Wam o tym, że z perspektywy makro osiągnęliśmy nowy dołek, pod który tutaj ostro graliśmy, o którym od 3-4 miesięcy ostro wspominałem, że moim zdaniem 17 600 nie jest to dołek bessy. Zanim przejdziemy do analizy krótkoterminowej, chciałem Wam pokazać coś na tygodniowym interwale. Pozwólcie, że przygotuję ten wykres. Sam wykres nie jest jakby ważny. Bardzo często rozmawialiśmy o tym tygodniowym stoch RSI, tak? I jednym z powodów, który powodował, że twardo stałem na gruncie, że 17 600 to nie jest nasz dołek, był właśnie wysoki poziom stoku RSI. Mówiłem wtedy, że moim zdaniem, patrząc na te tygodniowe poziomy stoku RSI, nie ma w ogóle opcji, chyba że po sześciomiesięcznej konsolidacji, żeby Bitcoin był w stanie wrócić do 30 tysięcy, tak, z perspektywy makro. A co dopiero do 50, 60 czy 70 tysięcy, czy tam ile ktoś sobie wymarzył. W obecnej chwili, dzięki, można to tak powiedzieć, głupio to zabrzmi, ale dzięki wydarzeniom, które miały miejsce, w końcu widzimy reakcję na wykresie długoterminowej, o której ja wspominałem, tak? Śledziliśmy w pewnym odcinku śledziliśmy wszystkie te szczyty, wszystkie te poziomy, jak to się rozgrywało, tak? Mówiliśmy o tym, że ten szczyt tutaj z perspektywy tygodniowej to był ten szczyt, tak? Te dołki po korektach z 69 tysięcy były to poziomy 33 tysiące. Później ten korektywny ruch na stoku RSI do dna to był spadek na dobrą sprawę z 48 tysięcy do 17 600.
No i tutaj to wybicie na stoku RSI niejako doprowadziło tutaj do tego wzrostu, tak? Oczywiście pierwsze, co się rzuca w oko, to widzicie, że mamy wyższy szczyt tutaj na stoku RSI, zaś mamy tutaj niższy szczyt na akcji cenowej, tak? Czyli to tutaj już też dawało nam sygnały, co dalej z tą akcją cenową może się wydarzyć. Nie to jest kluczowe w tym wszystkim. Kluczowe w tym wszystkim jest to, że my powoli korygujemy ten tygodniowy stok RSI, tak? Warto podkreślić, że nasz miesięczny stok RSI już od pewnego momentu był na podłodze. I tutaj ja nie analizowałem tego jota do joty, ale z tego, co widziałem, na dobrą sprawę, tak, odbiliśmy się od tego samego punktu, od tej samej podłogi, tak jak w bessie tutaj 18 roku, no i w bessie 15 roku, tak? Także można powiedzieć, że tutaj z perspektywy makro miesięcznego wykresu Bitcoin jest gotowy, by wejść w pewnym momencie w tryb prowzrostowy, czytaj w bessę. Nie było jeszcze takiego sygnału na tygodniowym interwale, dlatego też czekaliśmy na tą korektę, ok? Jak widzicie, w obecnej chwili ta korekta następuje. Także ja tutaj osobiście spodziewałbym się, że może być jeszcze troszkę bólu przed nami, ale tak jak powiedziałem w ostatnim odcinku, nie jest to konieczna konieczność, tak, z perspektywy struktury. Moim zdaniem coś, co może nas zepchnąć w dół, to na pewno całe konsekwencje, jakie tutaj zobaczymy po wysypaniu się FTX-a, tak? Mieliśmy bardzo dużo potężnych inwestorów, już pomijając i polityków uwiązanych w FTX-a pod względem koleżeństwa, można powiedzieć, ale też pod względem inwestycyjnym. Także czekamy na konsekwencje, jakie domki z kart jeszcze się posypią, tak? W konsekwencji wysypania się FTX-a. Oczywiście nie musi do tego dojść, jednak patrząc na skalę rozpierduty, jaka powstała, wydaje mi się, że następną koleją rzeczy jest to, że coś jeszcze się może wysypać, tak? Oczywiście obecnie FUD obejmuje giełdy, ludzie patrzą na ceksy, który może się wysypać. Mówi się dużo o Crypto.com, mówiło też się o Gate.io. Jak na razie wydaje się być to tylko FUD, nie są to potwierdzone w żaden sposób informacje. Z perspektywy struktury, to co widzę na tygodniowym interwale bardzo mi odpowiada. Potrzebujemy, żeby ten stok RSI tutaj nam się obniżył, ochłonął i później będziemy mieli już perspektywy prowzrostowe, tak? Oczywiście boczniak 3-6 miesięcy jest jak najbardziej wciąż na kartach. Dobra, wróćmy sobie na chwilę do tego interwału krótkoterminowego.
Dobrze, jak widzicie, jesteśmy na 4-godzinnym interwale. Jak pamiętacie, w momencie, kiedy dokończyliśmy tą makrofalę C, w momencie, kiedy byliśmy w tym trendzie spadkowym, przeprowadzaliśmy kolejny korektywny ruch ABC, tak? Tutaj cały ten ruch był omawiany przeze mnie we wcześniejszych odcinkach. Szczyt fali C z perspektywy tego makroruchu na 4-godzinnym interwale dawał nam negatywne sygnały, gdyż jest to przede wszystkim niższy, niższy szczyt, tak? No i tutaj od tego poziomu, gdzie zostaliśmy odrzuceni po ostatniej tutaj, można powiedzieć, pompie na Bitcoinie, czyli od poziomu 21 482, zobaczyliśmy to załamanie ceny. W ostatnim filmiku, który omawiał Bitcoina, tak, omawiałem Bitcoina z perspektywy makro, mówiłem o tym, że na małych interwałach również wyglądamy tutaj prospadkowo. I tutaj ta struktura, którą widzicie, czyli 5 fali impulsywnych, korektywnych w dół, korektywny ruch ABC, z perspektywy struktury powinien być poprzedzony tutaj pięciofalowym impulsywnym ruchem w dół, tak? Czyli tutaj z perspektywy, na jaką patrzymy obecnie, spodziewalibyśmy się, że tutaj powinno dojść do jakiejś kontynuacji, tak? Do kontynuacji tego trendu spadkowego i ta fala 5, 3, 5 dopełni naszą korektę zygzak, tak? No i <laughs> tutaj oczywiście będą spekulacje, bo może to być początek kolejnego korektywnego ruchu ABC, takiego samego jak tutaj. No i wtedy oczywiście wyglądałoby to w taki sposób, tak? Także z perspektywy struktury całe to dopełnienie tej korekty zygzak 5, 3, 5 świadczyłoby o tym, że mamy tutaj pierwszy ruch makro na 4-godzinnym interwale, tak? Oczywiście cała reszta, czyli ten ruch B i C, jest tutaj jakby dopowiedziany przeze mnie, dlatego że no, ten pierwszy ruch nadaje jakby kształt całej tej strukturze, jednak wcale to nie musi się odbyć w taki sposób, tak? Dlatego tutaj nie chciałbym, żeby ktoś rzucił okiem na ten wykres i od razu spodziewał się, że Bitcoin leci na 10, 12 czy 13 tysięcy, tak? Chociaż tak jak mówiłem, no wciąż musimy mieć z tyłu głowy, że taki scenariusz może się wydarzyć. Wracając tutaj do tej perspektywy krótkoterminowej, struktura wykresu wskazuje nam to, że po zobaczeniu tego pięciofalowego ruchu, korektywnego ruchu ABC, spodziewalibyśmy się kontynuacji tego impulsu w dół, w którym jesteśmy od momentu odrzucenia na tych szczytach, tak? Jak sobie postawimy FIBO tutaj z tej perspektywy krótkoterminowej, O, w taki sposób. Usuniemy sobie na chwilę to FIBO. No to widzicie, że niejako w momencie, kiedy Bitcoin zejdzie i utraci poziom 15,5 tysiąca, czyli ten poziom one fib, czyli to nasze lokalne swing low, nasze kolejne cele są o tutaj. Z głównym celem na poziomie 14 123, tak? Także tutaj można powiedzieć, że to byłyby nasze oczekiwania z perspektywy krótkoterminowej. Warto podkreślić, że rynek w tym momencie charakteryzuje się małą płynnością. Każde jakieś większe wykupy bądź też zrzuty na rynku będą powodowały volatility i będą powodowały bardzo dynamiczne ruchy w góry i w dół, tak? Także w obecnej chwili rynek jest tutaj ciężki do czytania. Jednak patrząc z perspektywy struktury, to jest coś, na co ja patrzę z perspektywy krótkoterminowej. Oczywiście jest poniedziałek, jest 13 w Polsce. Tak, 13 w Polsce. Jak ktoś obejrzy to za 2-3 godziny, to na pewno będzie miał już tutaj większe pole do popisu, tak, będzie miał więcej daty niż ja w tym momencie. Warto zauważyć, że krótka fala druga, która nie będzie w stanie wrócić powyżej poziomu tutaj 16 800, może bardzo szybko napędzić długość tej fali trzeciej, tak? Warto też podkreślić to, że w obecnej chwili rynek jest bardzo niezdecydowany, więc wcale bym się nie zdziwił, gdybyśmy zobaczyli tutaj przed jakimś większym ruchem jakąś dłuższą konsolidację, tak? Pamiętajcie również, że za miesiąc, 14 grudnia, mamy FOMC meeting i spodziewamy się 50 basis points, tak? Także pół procenta, które pozytywnie może się odbić na rynkach, które na pewno, myślę, albo pozytywnie się odbije na rynkach tradycyjnych, albo już jest wkalkulowane. Jak widzicie, w obecnej chwili wciąż niespełna 81% osób gra pod to, że będzie to 0,5%. Wspominając o rynkach tradycyjnych, <laughs> ludzie zadają sobie pytanie, gdzie byłby Bitcoin, gdyby nie FUD z FTX-em, tak? Ciężko odpowiedzieć na to pytanie. Moim zdaniem moglibyśmy badać 25 tysięcy, tak prawdę mówiąc, patrząc na to, jak zareagowało S&P, patrząc na to, jak zareagował Nasdaq, patrząc na to, jak zareagował Dow Jones i patrząc na to, jak skorygowało DXY, tak? Myślę, że dawałoby to pole do popisu dla Bitcoina, by badać terytorium w granicach 22,5-25 tysięcy dolarów. Oczywiście jest to hipoteza, już nie wiemy się, co by było gdy, jednak w obecnej chwili, mimo to, że rynki tradycyjne wyglądają całkiem ok, DXY nam skorygowało, Bitcoin wciąż w obecnej chwili wygląda z perspektywy struktury słabo, tak? Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy update. Jak zawsze mam nadzieję, że był on wartościowy. Jeżeli macie ochotę, podzielcie się komentarzem, zostawcie lajka. Życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hej!